W Gminnym Ośrodku Kultury w Zblewie odbyło się spotkanie lokalnych przedsiębiorców z marszałkiem województwa pomorskiego Mieczysławem Strukiem na temat perspektywy wykorzystywania środków unijnych w województwie pomorskim dla małych i średnich przedsiębiorstw.
Na dochód gminy, na jednego mieszkańca, no to rzeczywiście jesteśmy na 1700 którymś miejscu Rzeczypospolitej. No, pytanie, skąd się ten fenomen bierze, że patrząc na inwestycje i patrząc na rozwój gminy, to udaje nam się sporo tych środków pozyskiwać i bardzo patrzę na niektóre nasze przedsiębiorstwa, które wprowadzają naprawdę innowacyjne technologie, rozwijają się. No i przed nami ta perspektywa, która będzie bardzo istotna, czyli te 2015-2020, czyli nowy napływ środków i to niemały strumień i to właśnie szczególnie na ten rozwój czy małych i średnich przedsiębiorstw.
Nie ma nic dzisiaj ważniejszego jak w życiu społecznym, w życiu lokalnym, jak tworzenie nowych miejsc pracy. Myślę, że każdy z Państwa też to odczuwa, mieszkając w tej gminie, jaki jest głód pracy, w jaki sposób kształtowana jest oferta pracy, zwłaszcza dla młodych ludzi. Tak ze smutkiem obserwujemy też takie przecież zjawisko, kiedy młodzi ludzie często już z jakimiś kwalifikacjami po prostu wyjeżdżają z Polski.
Marszałek wyraził bardzo pozytywną opinię na temat pozyskiwania środków unijnych przez gminę Zblewo.
Gmina Zblewo dobrze wykorzystała przez te ostatnie lata swoją szansę, bo dość obficie jednak korzystała ze środków europejskich. Przypominam mnie tutaj na przykład budowę sieci kanalizacyjnej, czy też realizację wielu innych zadań, zwłaszcza w sferze społecznej, te, które dotyczyły programu operacyjnego Kapitał Ludzki, ale a więc w naszych szkołach, przedszkolach, albo dla przykładu również wiele różnych zadań realizowanych z programu rozwoju obszarów wiejskich. Tutaj pan wójt, korzystając z jego też, co tu dużo kryć, wśród wójtów silnej pozycji wójta gminy wiejskiej, wójta gminy o statusie wiejskim, ale także we władzach Polskiego Stronnictwa Ludowego potrafił sobie z tymi wyzwaniami znakomicie, znakomicie poradzić.
Uczestniczący w spotkaniu przedsiębiorcy dzielili się z marszałkiem problemami, z jakimi borykają się w prowadzeniu swojej działalności.
Warto by było też zadbać o tych przedsiębiorców, którzy rzeczywiście funkcjonują i chcą się dalej rozwijać. I tutaj moim takim priorytetem, co tutaj już z wójtem żeśmy poruszali, jest przyłączenie Zblewa do gazu. I to jest równie ważne jak drogi, jak infrastruktura Która jest otoczką całej reszty. W mojej skali przedsiębiorstwa, przez to, że nie mamy gazu, tracimy 20 tysięcy złotych miesięcznie. W skali tutaj porównując się do konkurencyjnych zakładów mojej branży, ja prowadzę piekarnię, cukiernię, też zatrudniamy, jakby nie było, może nie z samego Zblewa, ale łącznie ponad 150 osób.
Cieszę się, że jesteśmy tutaj na krawędzi Borów Tucholskich, Krzysztof, tak jak żeśmy zawsze mówili o tym, że Zblewo leży na krawędzi Borów Tucholskich i zachowajmy to, że jesteśmy akurat w tym miejscu, jesteśmy w czystym miejscu. Bo za nami już tylko bór. Za nami jest las, droga i miejsce do odpoczynku. Możemy być świetnym zapleczem dla Trójmiasta i nie tylko, gdzie mogą ludzie przyjechać i spokojnie odpocząć i się nawet i zabawić. I idźmy w tym kierunku, gdzie będzie rzeczywiście czyste jedzenie, tak to jak kolega tu przed chwilą powiedział.